Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Mecz Górnik Zabrze Cracovia Kraków zakończony zwycięstwem zespołu gości dwa do zera. Jest z nami trener drużyny Cracovii, pan Jacek Zieliński. Trenerze, prosimy o komentarz tego spotkania. Później poproszę o zadawanie pytań poprzez podniesienie ręki. Mikrofon do państwa na pewno dotrze. Trenerze, oddajemy głos.
Dobry wieczór Państwu. No przede wszystkim bardzo się cieszymy, bo długo czekaliśmy na tę inaugurację. Wszyscy już praktycznie pokończyli swoje pierwsze mecze, odpoczywają. My dopiero dzisiaj zagraliśmy, ale warto było czekać. Ważne zwycięstwo, bo odniesione na bardzo trudnym terenie. W Zabrzu się bardzo ciężko gra. Przekonaliśmy się o tym na wiosnę w poprzednim sezonie, gdzie dostaliśmy tutaj naprawdę mocne bęcki. Dzisiaj rewanż. Cieszę się, że, że długimi fragmentami fajnie to wyglądało. Cieszę się z postawy naszej młodzieży, bo ten zespół robi się coraz młodszy, ale unieśli ciężar, bramka Rakoczego, dobry występ Myszora, wejście Knapa, do tego Makuch, Pestka, to są przecież dalej młodzi chłopcy, więc fajnie, że, że zaczyna to tak wyglądać, no ale to wiadomo, to jest pierwszy mecz, jeszcze nie ma żadnej euforii, już ostudziliśmy głowy, nastroje, bo przed nami teraz dwa mecze u siebie, ale bardzo ciężkie, bo z Koroną i z Legią. Więc dopiero po tych meczach zobaczymy, jak to będzie wyglądało i będziemy mogli ocenić Cracovię.
Dziękujemy, trenerze. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Kamil Jagodyński, Interia. Mnie zastanawia, czy właśnie szczególnie w pierwszej połowie nie miał pan momentami takiego przeświadczenia, że już to gdzieś widział, bo mam na myśli głównie tą akcję przy bramce na, na dwa do zera, bo to wyglądało właśnie jak żywcem wyjęte z tej pana poprzedniej Cracovii, tylko no wiadomo, oczywiście już z innymi wykonawcami.
Tu ja już tak głęboko pamięcią nie sięgam, wie pan, też mam swoje lata i takich rzeczy nie pamiętam. Ważne, że zaczyna się pewna powtarzalność tego, co robimy na treningach. To była akcja z treningu, można powiedzieć, więc fajnie, że jest ta powtarzalność. Fajnie też, że Raki zachował taką chłodną głowę i wykończył to naprawdę bardzo dobrze. Dużo dzisiaj było fajnych fragmentów gry, dobrego skoku pressingowego, dobrego ustawienia w obronie, ale też niepotrzebnie w drugiej połowie wdaliśmy się w taką bijatykę box to box z Górnikiem, bo, bo były sytuacje na to, żeby ten mecz zakończyć, ale jakaś kontra Górnika i sytuacja skończyłoby się dwa jeden i nerwówką, więc zwycięzców się nie sądzi, mamy trzy punkty, zaczęliśmy bardzo dobrze ligę.
Chciałem jeszcze podpytać o Michała Siplaka i Jewhena Konopliankę. Na ile to są jakieś mniej lub bardziej poważne sprawy, że, że ich dzisiaj nie było?
Znaczy nie są to poważne sprawy, to są drobne tam jakieś urazy mięśniowe.
Nie powiem, że będą gotowi na, na Koronę, natomiast myślę, że na Legię obaj będą na pewno gotowi.
Dziękujemy bardzo. Poprosimy o przekazanie mikrofonu.
Dzień dobry, Stanisław Malec, teraz Facy kropka p l. Panie trenerze, gratuluję zwycięstwa, gratuluję świetnego meczu.
Dziękuję.
Od sześćdziesiątej minuty Cracovia grała przy wyniku dwa zero dwoma napastnikami. To wynikało z przyjętej taktyki, czy, czy miał pan taką pokusę, żeby pograć o, o lidera po pierwszej kolejce?
No nie, no nie myśleliśmy o tym, żeby pograć o lidera, absolutnie. Lider po, po pierwszej kolejce, szczerze powiedziawszy, znaczy niewiele. Po trzydziestej czwartej tak, ale po pierwszej to jest, wie pan, ee, delikatne doznanie na, na jeden wieczór. Natomiast yy, my już ćwiczyliśmy to ustawienie z Benjim, yy, takim cofniętym napastnikiem. On się dobrze czuje w tej roli, bo potrafi się rozpędzić. Parę razy naprawdę wszedł w pole karne, brakło mu tam centymetrów. No ale on jest z nami dopiero, można powiedzieć, sześć dni. Tak samo Takuto Oshima. Myślę, że czas pracuje dla nich i obaj będą naprawdę wzmocnieniem naszej ekipy.
Trzech debiutantów było w tym, w tym meczu. Jakby pan tak pokrótce ich ocenił?
Trzech debiutantów. No to tak jak mówiłem o nich już. Weszli na zmiany, dali dobrą zmianę. Zarówno Takuto, jak i, jak i Beniamin zrobili to, co do nich należało. No może z wyjątkiem tego, że nie strzelili bramki. Natomiast Patryk Makuch uważam, że zaprezentował się bardzo dobrze. Ja wiem, że będzie się od niego wymagać strzelania bramek, jeszcze najlepiej seryjnego strzelania bramek, ale to jest taki napastnik, jakiego nam brakowało w zeszłym roku, czyli napastnik taki, bym powiedział, bardzo mocny, lubiący zejść na bok, potrafiący utrzymać piłkę. Jak to wszystko się zazębi, myślę, że i on będzie strzelał bramki i my przy nim będziemy, będziemy mocniejsi. W każdym razie cała trójka, uważam, no dała pozytywne nadzieje i zaliczyła fajny debiut.
Kamil Pestka wyszedł jako kapitan. To jest stała zmiana, czy wynikała z tego, że Sergiu dzisiaj nie zagrał?
Nie, to jest stała zmiana. Kamil Pestka jest kapitanem drużyny. Mieliśmy na obozie wybory nowej rady drużyny, więc Kamil Pestka z racji, a raz, że z tego, że zdobył największą ilość głosów, ale ja generalnie wybrałem go na, na kapitana. Cieszę się, bo to jest Polak, młody chłopak. Miejmy nadzieję, że reprezentant przyszłości, więc myślę, że ta funkcja zbytnio go nie przytłoczy, natomiast da mu takiego pozytywnego kopa.
Dziękujemy. Czy są jeszcze pytania? Bardzo proszę.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Panie trenerze, dwa pytania. Pierwsze to takie, miałem wrażenie, że z takim stoickim spokojem przyjmował pan gole strzelane przez Cracovię. Czy to wynikało też z tego, że miał pan poczucie, że pana zespół absolutnie dominuje w tym meczu i nic złego mu się nie powinno wydarzyć? I pytanie drugie, częściowo pan na nie odpowiedział, ale chciałbym je pogłębić. Skąd była ta różnica między pierwszą a drugą połową? Czy to Górnik po przerwie zaczął grać lepiej, czy też pana zespół poczuł się pewnie i czekał już po prostu na koniec, koniec spotkania?
To znaczy, bramki przyjmowałem ze stoickim spokojem. Tak jak powiedziałem, to jest dopiero pierwsza kolejka. Ja się oczywiście bardzo cieszyłem, natomiast yy, jakoś takiej ekspresji jeszcze nie było. Nie wiem, może to, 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 to słońce trochę człowieka e, przytłoczyło, tak mówię pół żartem, pół serio. Natomiast z czego wynikała ta zmiana e, w drugiej połowie? No wie pan, no z tego co mówiłem na początku, my graliśmy na bardzo trudnym terenie. Górnik to jest naprawdę dobry zespół, trochę się w nim zmieniło, ale w piłkę dalej grać potrafią. My za bardzo, tak jak mówiłem, zamiast utrzymać chłodną głowę, jakąś ciągłość i powtarzalność w grze, tak jak mówiłem, wdaliśmy się w bijatykę z Górnikiem, akcja za akcję, myśmy szli do przodu trzema, czterema, pięcioma zawodnikami, później był powrót na, przez parędziesiąt metrów na długu tlenowym i tak dalej, i tak dalej. No nie da się tak grać. Trzeba było trochę arytmii w tym wszystkim zachować, ale chcieli bardzo strzelić następną, trzecią bramkę. Znaczy, to, to nie mówię, że to jest złe, natomiast czasami no, trzeba wyważyć między, między tym, co się dzieje, a, a takim jakimś realizmem i, i tego nam trochę brakowało. O tym żeśmy sobie mówili już po meczu w szatni, na pewno zareagujemy na to w następnych meczach.
Szanowni Państwo, druga część pomeczowej konferencji prasowej, jest z nami trener Górnika Zabrze, pan Bartosch Gaul. Trenerze, prosimy o krótki komentarz meczu, a później o ewentualne zadawanie pytań. Trenerze, oddaję głos.
No, myślę, że, że wynik meczu jest e, łatwo do wytłumaczenia. Chodziło, chodziło o skuteczność dzisiaj. Myślę, że no, aktywność, intensywność naszej gry była dobra. Pa-, pasowała też do atmosfery na stadionie. Myślę, że, że było energii w tej grze, ale jeżeli chodzi o to, że spe-, po-, popełnialiśmy za dużo błędów w ofensywie, traciliśmy te piłki, nie szliśmy w pressing, tak tracimy też chyba pierwszą bramkę. Um, I co, no, co mi się mało podobało, że podobało, że nie mieliśmy tej skuteczności. Cracovia miała te momenty po swojej stronie. Myślę, że, że tą bramkę na jeden zero to no, sprowadzili w takiej fazie, co, co była może dla nas nawet niezła, bo trochę przycisnęliśmy to, a no, u, na, u nas brakowało tej skuteczności. W pierwszej połowie mieliśmy sytuację, myślę, że, że Włodarczyk miał dobrą, Nowak miał dobrą, po tym rożnym też mieliśmy dobrą sytuację. Także tam się nam nie udało strzelić, a w drugiej połowie było widać, że, że naszym problemem nie jest to, żeby rozgrywać te piłki, tylko problemem były te straty, co robimy po stracie tych piłek i jeżeli chodziło o to, że no, nie, nie graliśmy po prostu skutecznie do przodu. Za dużo klepiemy te piłki naokoło pola karnego, mamy możliwości dośrodkować, nie dośrodkujemy, nie mamy personelu w, w polu karnym i tak dalej, także tej skuteczności nam brakowało, przez co też nie możemy sobie rozegrać za bardzo dużych, wielkich szans. Mieliśmy dobre sytuacje dośrodkowania, ale nie daliśmy radę, także nad tym trzeba pracować. Nie ma co, co teraz dużo marudzić. Myślę, że ta gra wyglądała w miarę dobrze, była niby pod naszą kontrolą. Jedyne te kontry, co nam może nieraz mogły zaboleć, ale u nas będzie chodziło w następnych tygodniach o tą skuteczność, żeby grać do przodu, żeby dośrodkować te piłki, żeby mieć zachowanie w polu karnym, żeby po prostu no, mieć, mieć więcej dobrych sytuacji przed, przed bramką przeciwnika.
Bardzo dziękujemy, trenerze. Poprosimy o pytania. Bardzo proszę.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Panie trenerze, mam wrażenie, że jeszcze większym problemem jednak była gra w defensywie. To znaczy był momentami duży chaos, a skrzydłowi, nominalni skrzydłowi jako boczni obrońcy nie czuli się chyba dzisiaj zbyt dobrze na boisku. Pan nie podziela takiej opinii?
Fakt, o, o tym też wiem, że Rafał Janicki był jedyny jakby wyszkolony stoper. Wiemy też, że Erik Janża to jest właściwie klasycznie wahadło. Wiemy tak samo o Olkowskim, ale jeżeli chodzi o alternatywy, to trzeba też powiedzieć, że mieliśmy sześciu młodzieżowców na ławce rezerwowych. Jednego mieliśmy jeszcze w pierwszym składzie, to znaczy siedmiu młodzieżowców mieliśmy w tym składzie. Jeżeli chodzi o pierwszy mecz, o tą kulisę też na stadionie i tak dalej, to myślę, że najpierw trzeba, trzeba budować tą, tą grę z tyłu. Myślę, że z gry to, to, to za dużo nie zagrywała Cracovia, jeżeli chodziło o długie piłki na Erik Janżę, no to jest możliwość, żeby tamte piłki zagrać i myślę, że mieliśmy du- dużo większe problemy po stracie piłki, ale to był raczej problem szóstek, że nie przesz- przeszliśmy w ten pressing, tylko no, po prostu daliśmy przeciwnikom po tych stratach jechać z kontrą, ale tak jeżeli chodziło o kontrolowe budowanie przeciwnika, to nie było dużo tych sytuacji, że, że mieliśmy tam duże problemy z tym.
Panie trenerze, w najbliższych godzinach być może dołączy do was Jensen teraz, będzie kolejny stoper. Jak długo trwa budowanie solidnej linii defensywy z pana punktu widzenia? Kiedy oni będą grali tak, jak pan tego oczekuje?
To wiadomo rzeczą, że to będzie, będzie trwało, bo każdego zawodnika, którego aktualnie stransferujemy, to on jakby przychodził z przerwy letniej, to znaczy, że cztery, pięć, sześć tygodni bez treningu, to znaczy, że na to też będzie potrzebny czas, to nie jest tak, że, że wrzucimy zawodnika i będzie nam grał solidnie dziewięćdziesiąt minut, także bym, bym chciał chętnie powiedzieć coś innego na ten temat, ale trzeba być realistycznym i nie mogę tu obiecywać, że zawodnika, którego, którego ściągniemy, który może jest wtedy aktualnie też bez klubu, że będzie nam pomagał od razu w następnych dniach. To jest fakt.
Czy w związku z tym pomysł, żeby w najbliższej kolejce, najbliższy weekend zagrać z Miedzią Legnica zamiast meczu z Lechią Gdańsk, jest pan jego zwolennikiem, czy lepiej mieć dwa tygodnie czasu na treningi?
Szczerze jeszcze aktualnie się nad tym tematem nie zastanawiałem przed meczem. Teraz będę też nie, nie w emocjach na ten temat odpowiadał, tylko usiądziemy też ze sztabem, porozmawiamy na ten temat i zrobimy wtedy jak, jak najlepszą decyzję, która nam będzie też pasowała.
Ale podobno zgodę wyraziła już Ekstraklasa, to odbyło się to bez pana jakby wiedzy, te, te starania Górnika o to, żeby ten mecz został rozegrany?
Przed meczem kierownik mi dał parę tych informacji, ale mówiłem, że no to na spokojnie po meczu porozmawiamy na ten temat, żeby, żeby się skupić po prostu na pierwszy mecz, a potem co będzie dalej, to teraz zobaczymy.
Dziękuję serdecznie. Czy są jeszcze pytania z sali? Bardzo proszę.
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna, Podcast.
Dobra.
Mam pytanie o Daniego Pacheco, czym była spowodowana nieobecność? I drugie pytanie, czy są jakieś pozytywy, które pan może z tego meczu wyciągnąć?
No, co, co do pierwszego pytania, to Dani Pacheco miał cały tydzień problemy z plecami. Tak właściwie trenował no, wczoraj i przedwczoraj, ale to tylko tak na pół, bo jednak e, robiły mu te plecy problemy i nie był jeszcze na sto procent, żeby nam pomóc. E, to do tego pytania.
Jeżeli chodzi o drugie pytanie, to mi się wydaje, że nie ma co po pierwszym meczu i po trzech tygodniach wtedy no, narzekać, marudzić, jakie są sytuacje, tylko po prostu jak najbardziej rozwiązywać. I mi się wydaje, że widzieliśmy też dużo dobrych rzeczy po tych dwóch tygodniach. Jeżeli chodzi o intensywność, graliśmy wysoki pressing, mieliśmy też dobre wygrane piłki. Um, mieliśmy też, z tego co chyba widziałem, siedemdziesiąt albo ponad siedemdziesiąt procent tej piłki, to znaczy, że byliśmy, e, mieliśmy kontrolę tej gry, ale co, no, nad czym trzeba pracować, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt procent i dwa zero dla przeciwnika to nie jest odpowiednie, no, to, ten wynik, który byśmy sobie zażyczyli, także trzeba nad tym pracować, żebyśmy nie klepali tych piłek naokoło pola karnego, tylko jak najbardziej do przodu, w, pod bramkę przeciwnika i to będzie temat, ale gorzej by było, jeżeli byśmy nie mieli tej piłki, to wtedy byśmy nie mogli nic kreować jakby i, i rozgrywać do przodu, tak więc są pozytywne rzeczy, nad którymi możemy pracować, ale to, to też jest proces, tak jak mówiłem już.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze widzę uniesioną dłoń.
Łukasz Pawlik, Gol kropka p l. Ja mam pytanie, bo Bartosz Nowak w miniony piątek potwierdził w sumie, że są rozmowy prowadzone z Rakowem Częstochowa, że już dostał po zakończeniu poprzedniego sezonu informację, że już coś jest na rzeczy. Czy w związku z tym tutaj Górnik ma jakiś plan B, by pozyskać ofensywnego pomocnika? Przygotowuje się już na taki wariant?
Szczerze mówiąc, na, na to pytanie też nie mogę jak najbardziej odpowiedzieć i, i też nie chcę, szacunku też dla Bartka Nowaka i dla klubu, jeżeli chodzi o takie rzeczy, jeżeli to będzie takie konkretne albo byłoby takie konkretne, to pewnie będziemy się nad tym zastanawiać, ale aktualnie nie ma, bo to podobno tej konkretności, żebym się nad tym zastanawiał, to miał jakieś opcje w tym. Wiem tylko, że Bartek Nowak aktualnie zagrał dobry, dobre przygotowania dla nas, jest całym sercem, jak powiedzieć, w tej drużynie, stara się, pracuje, tak więc, że nie mam się aktualnie nad czym zastanawiać.
Dziękujemy. Jeszcze jedno pytanie.
Łukasz Hanak. Panie trenerze, cały zeszły sezon był problem z napastnikiem. Tutaj od pierwszej minuty zagrał młody Włodarczyk, ale został zmieniony. W drugiej połowie zagrał Krawczyk i to był ten Krawczyk z zeszłego sezonu, bez, bez za bardzo okazji do gola, bez, bez, bez jakiegoś tam pozytywnego akcentu. Czy tu coś, są jakieś nadzieje jeszcze, czy...
Jeżeli, jeżeli chodzi też o tą pierwszą rzecz, to trzeba powiedzieć, że, że Szymon Włodarczyk to jednak młodzieżowiec, także tam zawsze jest nadzieja, że chłopak się rozwinie. Dzisiaj zagrał dla nas pierwszy, pierwszy występ w Ekstraklasie od początku. Jasne było, że też no, chcieliśmy jeszcze coś, coś poruszyć drugim napastnikiem. Po meczu to tak, zawsze są sytuacje, że to możemy inaczej oceniać, ale no, pracujemy z tymi zawodnikami, z, no, mamy fokus na tych zawodników, z którymi tutaj aktualnie pracujemy, żeby ich jak najbardziej polepszyć, a czy, czy będą jakieś transfery i tak dalej, to nad tym musimy też popracować i porozmawiać tutaj w klubie wtedy.
Dziękujemy serdecznie. Prosimy jeszcze o Pytania?
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Łukasz Podolski w trakcie spotkania często bezradnie rozkładał ręce. Tutaj ewidentnie potwierdził to, co pan powiedział, że ofensywa tutaj gry Górnika nie wygląda tak dobrze, jakby można było się tego spodziewać. Natomiast mam pytanie, czy to ma wpływ tutaj właśnie na tą młodzież w Górniku? No bo wiadomo, że Górnik to dzisiaj młodzieżą stoi i to takie zachowania Lukasa Podolskiego mogą deprymująco wpływać na tych zawodników. Czy to będzie pan poruszał w szatni, aby Lukas troszeczkę przystopował, czy też po prostu tu ma pod tym względem wolną rękę?
Nie, jeżeli, jeżeli chodzi o to, żeby były to negatywne sytuacje, ale wiem, jakie, no, jaki, jaki kontakt ma Lukas do młodych zawodników, że chce im zawsze jak najbardziej pomóc, tylko w tych sytuacjach i oczek-, o, oczekiwania ma do młodych zawodników też dobre. Jeżeli chodzi o rozwijanie, to musimy te, te oczekiwania też mieć dosyć wysokie, także my stoimy non-stop w kontakcie, ale także młodzi e, widzą to negatywnie czy coś takiego, oni po prostu mają taki kontakt ze sobą, że jeżeli Lukas im coś powie w pozytywnym albo nawet w negatywnym sensie, to oni wiedzą zawsze, że on chce im na sto procent pomóc, a, pomóc, a nie jakoś ściągać ich na dół czy tak dalej. Także tego, tego się w ogóle nie obawiam, bo wiem na sto procent, jak się angażuje, ile rozmawia z chłopakami, jaki ma kontakt do chłopaków młodych, tak więc, że tego się nie obawiam w ogóle.